Cześć, witajcie serdecznie. Bardzo się cieszę, że tak ciepło przyjęliście ostatni mój projekt z węglarką, czyli akwarium, w którym wykorzystałem węgiel kamienny jako ozdobę. Właściwie jakby można inaczej było przyjąć, jak węgiel przecież tak rozgrzewa atmosferę. Dzisiaj, dzisiaj kolejny film o tym zbiorniczku. Oczywiście obietnice były odnośnie testów akwarystycznych, które miałem zrobić w tym zbiorniku i oczywiście zrobiłem. Żeby testy były wiarygodne, to przez kilka dni nie podmieniałem tutaj w tym zbiorniku wody. Niestety woda się zrobiła bardzo herbaciana, mimo dość częstych pierwszych podmian wody, no niestety cały czas ten węgiel barwi nam to wodę, ale już nie w takim stopniu, jak to było przez pierwsze dni. Mam nadzieję, że to stopniowo się pomniejszy, tak że już nie będzie na tyle uciążliwe. No i co? Zrobiłem testy. Jedynie problem jest taki, że zabrakło mi jednego z testów na fosforany P O cztery. To jest dość kluczowy tutaj test, no ale niestety musimy się obejść może następnym razem. Pewnie Was też ciekawi, co na tych testach wyszło i właściwie tutaj jako pierwszy wynik, na pierwszy rzut poszły azotany i tutaj wynik spory, bo dziesięć, dziesięć tych jednostek. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tego i dlatego też moja ciekawość jest tutaj odnośnie fosforanów, bo generalnie te dwa związki idą ze sobą w parze i też jest bardzo zależne od tego, jaka jest pomiędzy nimi, pomiędzy nimi jaki jest stosunek i to może być później ewentualnym problemem, jeśli chodzi o glony. Później następnie chciałem zmierzyć twardość ogólną wody, no i tutaj taka niespodzianka, że doszedłem do trzydziestu siedmiu kropli tego odczynnika i właściwie nie pokazała się żadna zmiana tutaj na, w roztworze, w kolorze. A tutaj według tych testów, to tak jak mówię, ile, ilość kropli to jest ilość stopni twardości, czyli właściwie aż mi się nie chciało wierzyć, że ta woda jest tak twarda. I zacząłem się zastanawiać, czy tutaj nie ma wpływu na ten wynik właśnie jakiejś substancji z tego węgla, bądź no węgiel ażby tak zatwardzał wodę, ewentualnie może problem z testami, bo nie ukrywam, te testy już mają ileś tam czasu i to nie są testy pierwszej świeżości, ale na szczęście twardość ogólną można sprawdzić jeszcze innymi metodami. Można wyliczyć to z proporcji innych substancji, innych pierwiastków i to później, później do tego przejdziemy. Jeśli chodzi o twardość węglanową, tutaj właściwie wyszła nam na poziomie sześciu stopni.
Później kolej, kolejno zrobiłem test na pH, wynik to odczyn zasadowy siedem i pół. Właściwie tyle samo mam w wodzie kranowej, więc tutaj jakichś wielkich zmian nie ma i nic nie nastąpiło. Dziwne, no ale generalnie dla mnie dobrze i właściwie dla Was też, bo jeśli przeprowadzamy ten test, no to, to znaczy, że jednak węgiel jakiegoś tam wpływu na pH wody nie ma. Następnie taki szybki test na mikro, właściwie można było tylko sprawdzić tymi testami zawartość żelaza, no i tutaj wyszła, wyszedł taki wynik zero przecinek jeden, właściwie nie do końca tak udało się go odczytać z tego powodu, że ta woda porównuje się z wodą właściwie tą, która jest ze zbiornika, że woda jest cały czas zabarwiona, właściwie taki kolor rdzawy, to ciężko właściwie odczytać, czy, czy coś z, z tego, z tego żelaza jest jednak w tej wodzie, czy to tylko jest po prostu zabarwienie od tego węgla. No ale mniejsza z tym. Później mierzyłem zawartość wapnia, wyszedł na poziomie trzydziestu, wartość magnezu na poziomie dwunastu. No i tutaj już znając te wartości mogłem obliczyć za pomocą wzoru właśnie twardość ogólną i okazało się, że ta wartość wyszła na poziomie siedmiu stopni. No i tak, tam trzydzieści siedem, tutaj siedem. Właściwie co jest tutaj prawdziwym, prawdziwym wynikiem. No i tutaj jeszcze na koniec mi się przypomniało, że mam takie testy paskowe, dość stare już, ale one cały czas wykorzystuję w momencie, kiedy chcę poznać jakieś parametry wody, ale nie chce mi się bawić w te testy kropelkowe, bo właściwie tutaj największym problemem robienia testów to jest właśnie czas, który trzeba poświęcić na te testy, właściwie taką skrupulatność, jeśli chodzi o podawanie tych, tych kropelek, czystość właściwie tej fiolki, podawanie tej wody, jednak tutaj trzeba poświęcić troszeczkę czasu. Nie zawsze mi się chce to robić, szczerze mówiąc bardzo nie lubię robić testów kropelkowych i tutaj z pomocą mi zawsze przychodzą te testy paskowe, mimo tego, że mówi się, że testy paskowe nie są dokładne i to jest prawda oczywiście, ale w takiej sytuacji, kiedy chcemy poznać na przykład szybką jakąś wartość taką podstawową, jakiś pH wody, właśnie twardość ogólną, ewentualnie, nie wiem, azotyny nawet chociażby w zbiorniku, który, który jest dopiero co postawiony, naprawdę one ratują życie. No i tutaj oczywiście paski potwierdziły ten wynik. Wyszło też No wiadomo, tutaj nie mamy dokładnego wyniku, ale też można liczyć około siedmiu stopni twardość ogólną. Więc właściwie można powiedzieć, że te parametry wody w zbiorniku, w którym jest właściwie węgiel kamienny, no oprócz tego, że on zabarwia tą wodę i no nie, niezbyt ładnie to wygląda, rzeczywiście nie mają jakiegoś tam, nie ma jakiegoś takiego większego wpływu na, na tą wodę. Roślinka jest posadzona, jest posadzone Monte Carlo, właściwie no, nie rozwija się może w jakimś tam szybkim tempie, ale też nie marnieje jakoś tak no, wyczuwalnie, żeby to było widać, że coś tam rośliną się dzieje nie tak. Co bardzo ciekawe, właściwie zbiornik już ma właściwie od zalania może około trzech tygodni. Tutaj na filmach tego nie widać, tego postępu czasu, bo oczywiście nie robię tak często filmów, ale ma już tyle czasu i właściwie no, każdy, kto zakładał jakiś tam zbiornik, wie, że w tym czasie no, zbiornik dojrzewa, właściwie następują jakieś tam pewne zmiany i w tym zbiorniku widać jakieś pewne pierwsze problemy, jakiś nalot na szybach, może jakieś glony, jakiś tam powiedzmy coś niewskazanego. Właściwie w tym zbiorniku oprócz tego, że ta woda jest taka brudna, to nie ma żadnych problemów z tym. I to nie jest to, że, że ta woda kamufluje po prostu te jakieś tam problemy, po prostu tak nie ma, no nic się nie dzieje. Mam nadzieję, że to naprawdę będzie fajny zbiornik, który rzeczywiście wykorzystywanie węgla będzie dość ciekawym rozwiązaniem i będzie można wykorzystywać jako ozdobę w akwarystyce. Bez obaw, jeśli chodzi o jakieś tam żyjątka, które, które będą w tym zbiorniku. I mam nadzieję jeszcze powtórzyć te testy, żeby nie było jakiejś sytuacji i wpuszczę tam jakąś rybkę. Oczywiście przecież mam jeszcze dwa kolejne zbiorniki. Jeśli zauważę, że coś się z, z tymi stworzonkami dzieje nie tak, no to oczywiście je przerzucę do innego zbiornika. Tutaj nie ma problemu. Ale chciałbym, żeby tak właśnie było, że, że w tym zbiorniku będzie jakieś życie i, i w, w najbliższych filmach myślę, że jak się jeszcze troszeczkę to ustabilizuje, jeszcze trochę pod, podmieniam wodę, żeby tak nie barwiła, to wrócimy do tego zbiornika już z życiem. Właściwie na dzisiaj to by był koniec. Powiem tak, że w przyszłym tygodniu bądź za dwa tygodnie będzie filmik, który będzie o lampce, takiej chińskiej lampce na kostkę z krewetkami, którą kiedyś kupiłem na Allegro. Jest to tania lampka. Przeprowadzę dla Was taki test, takie porównanie z inną lampką, żebyście zobaczyli, jak ona świeci. Może to nie będzie temat dla wszystkich, ale właściwie ja, kupując tą lampkę, szukałem takiej informacji, żeby wiedzieć, jak ona świeci, jak to wszystko wygląda i będę ch- chciał przedstawić to w tym filmie. No i kolejny, kolejne tematy to jest to, że chciałbym utworzyć taki Poradnik dla początkujących. Właściwie mówiłem, że na swoim vlogu nie będę chciał robić poradników, bo ja nie jestem ekspertem, tylko właściwie ten kanał miał być taki, żeby pokazywać właściwie, co się dzieje w moich zbiornikach na co dzień. Ale odwiedziłem kilka grup akwarystycznych, głównie na Facebooku, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. I generalnie ludzie pytają o takie rzeczy, które właściwie są bardzo podstawowe, a nie ma takiej jakby bezpośredniej odpowiedzi na nie w internecie, bo właściwie każdy, kto prowadzi kanał akwarystyczny, to już zaczyna jakby od tego poziomu pewnych zmian, jakichś eksperymentów. Nie mówi się tak za bardzo o takich zupełnych podstawach, jak na przykład co zrobić, nie wiem, z korzeniem, który, który chce się włożyć do akwarium, jak zaplanować na przykład, nie wiem, podłoże, albo jak wybrać to podłoże i takie różne tam rzeczy. Więc chciałbym co któryś tydzień wrzucać taki filmik. Z takich opinii, z, z statystyk widzę, że ogląda mnie dużo początkujących i, i może to dla nich troszeczkę by taki miał być temat. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć. No i oczywiście będziemy powracać do naszej sto dwunastki, do kostki z krewetkami. No i oczywiście teraz tematem takim może no nie głównym, ale dość ciekawym jest ta właśnie węglarka z węglem. No i właściwie tutaj cieszy mnie, że, że jest dużo pozytywnych komentarzy pod tym filmem, że piszecie, że ciekawy pomysł. A dlaczego właściwie postanowiłem wrzucić węgiel? Skąd ten pomysł? Pomysł wziął się stąd, że planując przez pewien czas, już mówiłem w poprzednich filmach, zakup jakiegoś kolejnego zbiornika, który miałbym zrobić jakąś tam aranżację, oglądałem sobie na różnych portalach ozdoby, w sensie skały, jakieś tam korzenie, no, przeglądałem, co jest tam ciekawego na rynku i zauważyłem, że niektóre skały, które kosztują bardzo duże pieniądze, wyglądają bardzo podobnie do węgla kamiennego, a węgiel kamienny wręcz czasami wygląda dużo lepiej. No i wpadłem na pomysł, żeby może poczytać coś na ten temat. I znalazłem w internecie tylko wzmiankę z dwa tysiące osiemnastego roku ze strony Aquela, że taki węgiel można zastosować, no ale właściwie na tym się skończyło. Jeden z moich widzów właśnie taki cytat przytoczył w komentarzach pod tym pierwszym właśnie filmem i to dokładnie jest to ze strony Aquela. No i postanowiłem, że to będzie taki temat, właśnie miał być na tysiąc subskrypcji, ale no niestety, tak jak mówiłem, u mnie idzie dość to wolno, ale bardzo się cieszę, że sporo osób po tym filmie też zasubskrybowało mój kanał i bardzo im za to dziękuję. Dziękuję też wszystkim, którzy oglądacie mój kanał. Mam nadzieję, że no, jest to motywujące, tak jak ktoś jakąś tam chęć wyraża, wyraża oglądania, no to jednak bardzo chce się jednak te filmy nagrywać. I tak jak mówię, o węglarce tyle na dzisiaj. W przyszłym filmie będzie lampka, no bo już film jest przygotowany, a później to już zobaczymy, jak to wszystko będzie. Dzięki bardzo za oglądanie. Komentujcie film, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!